Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie w nowym vlogu. Jesteście na kanale Zolciaki. Jak to Zolciaki? Znowu w podróży są. Tym razem Zatoka Bajka, Ozimek. Spotykamy się tutaj na 5 zestawów. Właśnie jesteśmy pod wjazdem, ale trzeba zjechać z drugiej strony. Jesteśmy już drugi raz, ponieważ jest bardzo fajnie, sympatycznie.
A dla niektórych to będzie pierwszy raz.
A dla niektórych będzie pierwszy raz, tak jest. Dobra, zapraszam do naszego vlogu, do oglądania naszego długiego, długiego weekendu. A tu jest recepcja, myślisz?
No i tu mamy już kemping.
No, no.
No to nie jest recepcja na tutaj.
Jak nas tu puszczą?
No, trzeba dzwonić pewno. Kamery mają, czytają pewno nas.
No dobra, ale jak nas potwierdzą, że to my, to my. Zadzwonisz? Ale nie wiem, jaka parcela.
No to się dowiemy. Drzwi się otworzyły.
Dziwne tak, nie? Ja nie pamiętam, jaką mamy parcelę. Musiałbym teraz... Ktoś do nas przyjedzie? Przyjedzie po nas? Czy mamy się udać do recepcji gdzieś?
Nie wiem, teraz jesteśmy bez...
No bez sensu.
Wcześniej... Nie, wcześniej byliśmy na zlocie, to tutaj było i...
No był opiekun, nie wiadomo, nie? Ale teraz? Chyba trzeba jakieś opaski wziąć czy coś. Chyba że tu trzeba zatrzymać się, zostawić zestaw i pójść tam na pieszo.
Nie wiem.
Dobra, tak chyba zrobimy.
Ale to jest wąsko, to jak zostawisz zestaw i co jak...
No tutaj po prawo staniemy, spokojnie.
A... No może... A, tu po prawo.
No. My mamy parcelę tamte, to mniej więcej.
Na kamyczkach, tak.
Kamyczka, to więc wiemy gdzie. Ale ludzi trochę jest. No i tu się staniemy najwyżej i dojdziemy, nie?
Nie ma innej opcji, nie widzę.
No dobra. Wszyscy wychodzą?
No ja pójdę, jak chcecie sam.
No ja mogę też przejść.
No to chodź.
Trzymaj.
Mateusz, zostajesz, tak? O, złożę kamerę. Dzień dobry. Mamy dla Pawła mały prezencik.
Tak, a jeszcze nie wiem.
Jeszcze nie wie o tym urodzinowy, nie? Zaległy, bo żeśmy się nie widzieli wcześniej z nimi. A więc teraz co chcemy mu dać? Idziemy do niego, póki jeszcze nie jest tego świadom, no właśnie.
Świadom.
On tutaj się rozbija teraz, nie?
Tata będzie. Daj podłóż
Pan działa cały czas.
<laughs> Tak, plan działa, on nic nie wie w ogóle.
O, widzę, że Lenka też ćwiczy.
No.
Ale ma pomocnika, nie?
Masz, zdecydowanie.
Nie tą grubą rybką. Tą grubą, co tatuś ci dał. Gdzie jest ta gruba? No to przynieś ją.
<laughs> Co u nas bałagan jest.
Tak.
Bo tata jest taki zmęczony.
A dasz nam 2 minutki jeszcze, Paweł?
Słucham?
Dasz nam 2 minutki?
To znaczy?
No, na chwilę mamy sprawę taką delikatną.
No to podejdź do nas. Mamy sprawę.
Już sekundę.
<laughs>
Już, dawaj tutaj. Tam gdzieś tam już. Chodź szybko, zaczepimy, może wejść do przyczepy. Sekundkę!
Dobra. Sior.
Siur!
<laughs>
O, uwaga, dziękuję.
Ła!
Ułożyć teraz.
No wcisnąj, może wejść do przyczepy.
Krzywo będzie.
Czy? Pawle.
Jeszcze raz zaległy prezencik.
Zaległy prezent.
A to ja mam też dla ciebie zaległy, zaraz przyniesiemy.
To dobrze.
Aguś! Ona nie ma czasu na biznesowe sprawy, teraz prowadzi.
Dobra. Najlepszego.
Jeszcze raz wszystkiego
Dziękuję.
Mam nadzieję, że się przyda.
najlepszego.
Dziękuję, a ja też mam coś.
Tylko...
Nie mam tak ładnie zapakowane, ale mam tak normalnie.
Dobrze.
To jest za ten. Gdzie to było twoje? Gorącym.
Na gorąco. A to jest...
Gorącego.
No, nie mieliśmy okazji wcześniej się
Wow.
Tak.
spotkać, więc teraz...
To się zawstydziłem się teraz.
Myślę, że się przyda. Co ty, daj spokój.
No, dziękuję, dziękuję Gosiu.
Luz. Myślę, że się przyzna. Przyda.
Dziękuję, dziękuję.
Na pewno.
<laughs>
To teraz zapraszam ciebie, ja tam dziękuję. A tu prezencik dostałem taki. Aga,
To zaraz tata zobaczy.
Co?
to coś jest dla ciebie.
Później, ja to później, dobrze?
Aha, po przywitaniu.
No, tutaj. Dobra, idziemy pakować, rozpakowywać się.
Dziękuję bardzo.
Ale...
TNT? <laughs> Dzięki.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Dziękuję. A wujek, dziękuję. Dobra.
O Jezu.
Agnieszka moja chciała zapakować to, a ja mówię nie.
Zobaczymy, czy twoje się spodoba.
To pakuj to zobacz, dawaj.
Ja to wiem, co to będzie, także mi się na pewno przyda.
A ciekawe, czy zgadniesz, co to jest. Mariusz.
<laughs> Siema.
Siema, siema.
Jedzie? Chodź, byku.
Nie, bada, badu.
No.
Nie, nie ma pogody, spadamy. Nie ma młody. Dawaj na
Siemano.
Ach, daj się. Dobra, ja się wracam po kożuch.
Cześć.
Cześć, Pawełku.
Gdzie małżonka?
A mieszka tam. Nie, no spokojnie.
Żebyście się zamknęli.
Agnieszka też tam grzegorz, Aguś.
Jak macie ochotę, nie? To zamykamy peletą wcześniej.
Tak. No i ubarszczykuję. No, to.
I tak,
Jest woda? Nie.
Wszystko tutaj jest.
Jest okej.
Cześć.
Jest okej.
A
Jest Agnieszka, jest.
Jarała matka.
Jak stajemy?
No. Gdzie masz kożuch?
To jak?
To otwiera.
Ty drugi?
Obydwóch otwierajcie.
No ty otwieraj.
Nie, Adam wziął mój. Bo jest cieplejszy, to jest mój. To dobrze, dobrze, Adam mnie wyręczył.
<laughs> Gorszy będzie.
A czemu ja mam otwierać w ogóle?
A co, nie możesz?
W drugą stronę może.
Aha, no tak.
No daję.
Myślisz, że poleci w ten? W kosmos? Włączyłeś to nagrywanie? Włączyłaś, dobra.
O, zaraz to zrobimy. A tu mamy ten.
U mnie już wychodzi pomału. Główkę już widać.
Łepek widać?
Główkę widać?
Jo.
No to
Chłopczyk, dziewczynka, Kartago.
Siup.
To poszło.
O.
Uwaga.
Siup.
I pod ten nowy obrus.
pod ten nowy obrus.
Tak jest.
Na tę
Tak jest.
A to jest taki ale ty nie widać.
ceratkę.
Czemu nie powiedziała, że...
Powinien być inny rocznik, nie Adam?
Tak, no to.
Ale
Ale to wiesz, damy radę.
O, już koleżankę ma.
jesteśmy na kempingu, nie?
O, Lenka ma już koleżankę.
To kemping wybacza.
Jutro przyjedzie, ale super.
Jo.
Teraz to rozplączę.
Nie wiem, czy tyle jest, czy...
Ja mogę.
Dobra, rozlej wszystko już, no.
Tak?
Przecież, no tak, przecież co to jest?
Damy radę. Wyjedzie.
No i tak, moi drodzy. Nie, Adaś?
Tak jest. Za przyjaźń,
Tak, za karawaning?
i za to, żeby my się za rok zaś spotkali.
Jo.
W takim samym okolicznościach.
Dokładnie tak.
Jeszcze lepiej. Także
I zrobi.
I zdrowie. Pierwszy dzień przyjazd, oczywiście wieczorem, popołudnie. Adaś prezentuje się. <laughs>
jak chcecie takie placki, musicie wbijać na ZOLCIAKI, na kanał YouTube i Bielski Caravaning.
Użyjmy to, bo on będzie nagrywał, to będzie widać.
Tylko takie placki.
Tylko Masterchef jest
Tylko i wyłącznie.
Ja mam tego więcej.
Bielski Caravaning. <laughs>
Masterchef dzisiaj prezentuje piękne placki.
Paweł, który masz?
Także słuchajcie, zapach jest nieziemski.
Ja, ale jaki zapach, co?
Już się pół kempingu tutaj wprasza do nas, ale niestety placki są
To ciasto robił? Agusia.
No.
ograniczonej ilości. Tylko mamy tutaj tyle tarcicy, ale gdybyśmy wiedzieli, to byśmy zrobili takie duże wiadro.
120.
No niestety tym razem tylko dla grona tutaj, których przybyło. Słuchajcie, mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć parcel naszych, jutro jeszcze dwie dojeżdżają, pół kempingu nasze.
5 za. Ja. Kto robi placki? Ciasto?
Agusia.
Agusia. Tak jest.
Barszczykówna.
Barszykówna, oczywiście. <laughs>
Placuszki, nie ma więcej placuszków. Chyba że 50 zł. Możemy się dogadać.
Tu jest zrobione wszystko takie.
Adam, gdybyśmy mieli łóżko polowe, byśmy sprzedawali, nie?
Tak.
Słuchajcie, no co wam mogę powiedzieć? Takich placków wy nigdzie nie... Aha, w ogóle przede wszystkim jakby ktoś chciał, to dyszka za jeden.
Absolutnie. Tak.
Bo to jest kawał placka, zobaczcie, bo to żeby nie było, pokaż to Mariusz.
Jo.
To jest kawał placka, to nie myślcie, że to jest takie ten, nie? Ja tu by 5 litrów oleju wleszło, to olej też kosztuje, nie? Mariusz spuścił z diesla, bo tutaj...
No. <laughs> I 20 kilo ziemniaków weszło.
20 kilo ziemniaków, nie? Także to nie ma lipy.
To worek by wszedł cały, nie?
Także jest okej, nie?
Jo.
No. Także damy radę.
No. No i tak siedzimy sobie. Wspólnie. Biesiadujemy dzisiaj. Pierwszy dzień, tak?
Tak jest, pierwszy dzień.
Pierwszy i już przedostatni.
Idziemy na koncert.
Przedostatni.
Mariusz, powiedz, że idziemy na koncert. Słuchajcie, idziemy na koncert, bo tu Zatoka Bajka organizuje piękny koncert.
Jasne. Świetny koncert.
Koło 20 zaczyna się. Idziemy, na pewno coś u Mariusza na kanale będzie. Także oglądajcie.
Nie tylko Mariusza.
Nie tylko.
Lecz we mnie zostało coś z tamtych lat. Mój mały, intymny, muzyczny świat.
Tutaj powiem wam, że petarda, petarda, kiedy byśmy tu nie przyjechali, zawsze jest pięknie.
Czasu to byłby cud. Mam jeszcze wiarę od
No i oczywiście
Słuchajcie, Bielski Caravaning z nami tutaj jest.
Nasz kolega z Meleksu.
witamy serdecznie na koncercie, słuchajcie, jest mega.
Super, świetny kanał. Tak.
Zobaczcie, oni się tam grzeją, bo im w plecy zimno, ale dobrze grają. Także jest okej.
Wszedł mi w kadr. Świetnie.
Także
Na wypoczynek wieczorny, co Adam?
super.
Z kobietą przyjść, z dziećmi, wypocząć, posłuchać muzyki.
Tak. Zobaczcie w ogóle, jak tutaj jest pięknie. Ten ogród tutaj. Są piękne, palone tutaj takie małe pochodnie kwadratowe, które robią urok całego tego tutaj okolicy.
Ale to w ogóle. I miejsca w ogóle, nie?
No i miejsca super jest, nie? Zobaczcie.
A piosenka w ogóle dedykowana jest od ciebie, Adam, nie?
Pięknie, pięknie, tak.
Od ciebie.
Myśmy poprosili o Przeżyj to sam, także jest super.
Mam nadzieję, że nas YouTube tego nie wytnie, nie?
Także bardzo ogólnie w ogóle, słuchajcie, pozdrawiamy tutaj jeszcze raz z Mariuszem <laughs> na dwie kamerki.
Ja.
Słuchajcie, bardzo dziękujemy też pani menadżer Agnieszce za zaproszenie tutaj, za pozwolenie sfilmowania tego.
Oczywiście, jeszcze.
Jest mega petarda, naprawdę bardzo fajnie. Nie spodziewaliśmy się tak, że tak będzie fajnie.
Przybywajcie.
Nawet nas zapraszali, żebyśmy coś zaśpiewali.
<laughs> Z moim wokalem nie, absolutnie.
No ale my tego nie umiemy tak. My za to placki ziemniaczane dobrze robimy.
Tylko i wyłącznie.
<laughs> Dokładnie.
Widzisz, patrz, niechcący
Zobaczcie, ile humoru dopisuję po powrocie z koncertu.
Kaśka, jak mogłaś, no.
<laughs>
Psujesz mi opinię.
Pytam się go, czy z YouTube'a czy z YouTube'a się znacie.
O!
Na cztery kamery jeszcze mało. Jest taki koncert, że wiecie.
Ja to wychodzę.
Ja
Też ładnie pomalowana, to mi się podoba. Tak, jesteśmy w tamtą stronę.
na życie patrzysz bez emocji, na przekór ludziom i ludziom brew.
Bez emocji. Wszystko już jest dobrze.
A jak jest...
Dzień dobry w nowym dniu. Hałas dochodzi, słuchajcie. Jesteśmy po śniadanku, niektórzy. A tutaj już od samego rana Pompujemy 4 supy. Tam już Rabcia stoi daleko przy kamperze. To dzisiaj będzie dzień pływania. Mimo to, że pogoda jest taka sobie, ale jest ciepło. Nie padało na szczęście. No i będziemy dzisiaj pływali. Patrzcie. No, coś jakaś część. Zaczynamy, nie Paweł?
Tak jest. Ryzykujemy. Woda tak ciepła, jak w Chorwacji, 27 stopni. O Jezu.
Z 3 dni jak policzysz.
Bardzo ciepła woda. Polecamy.
Dobra, popływamy trochę. Gosia, weźmiesz kamerkę?
I do tyłu.
Ja to drugie.
Okrakiem, nie?
To ja mam ograniczone ruchy.
Krakiem to dla amatorów.
I co?
Możesz mnie nazywać amatorką, nie obrażaj się.
To jest damska
Gdzie masz te rybki?
Oj, już gdzieś.
tam, damski styl.
To trzeba się nie ruszać tu.
Tam jedna była taka padnięta, to...
Wiesz co, Rafał, ja to chyba pójdę po tego supa, przebiorę się i ja i tak na po turecku siadam.
Chodźcie dziewczyny.
No,
Ale się umoczysz?
Nie?
trudno, pewnie, że tak.
Masz coś czy nie?
Najwyżej tam kwoczka trochę zmoknie zimnym. O, zobacz. Tylko żeby się nie przewrócić. <laughs> Tylko żeby się nie przewrócić.
Ja stanęłam może ze 2 razy na supie i...
O, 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 o.
Daję, daję.
Wow, zawodowiec. A co by było, jakby nie wziął bociana dzisiaj?
Tutaj was.
O.
Ale jakby tak...
O ja! <laughs> O. Loża, szydercy.
Idź na całość.
No.
Ty, Hasselhoff!
Coś mi się dupa zanurzyła tutaj Pawłowi.
No.
Aga, daj mi tą czarną... A,
Dobra, idę po supa. Idę się przebrać i będę sobie pływać po turecku.
jak jest wiatr duży, jak nawet fali nie ma. <laughs> Wiatr jest duży. No to nurkuj tutaj.
Tylko teraz
Zobaczcie, takie fajne kółko zrobiłyśmy.
No idę, idę. Wiosło ci przyniosę.
Co przyniesiesz?
A wózka nie chcecie wziąć?
Rafał, nie dajesz?
Nie, nie, za chwilkę.
Ja zaraz wchodzę, tylko wiesz, ja to jak amator, nie? Ładne chmury. Ładne widoki. Zaraz przychodzę, dziewczyny.
O, baloniki poleciały.
Będzie wywrócę.
Coś...
Ojej ja! <laughs>
A tu nawet nie trzeba zapinać o nogę, bo to jest małe jeziorko to.
Nie jest tak ten. Ej, słuchajcie. Tak sobie pływamy. Tam daleko Katarzyna. Za mną Paweł z dziewczynkami.
Pogoda na razie słoneczna, człowiek tam się troszeczkę nam chmurzy, ale jest fajnie. Ten zbiornik tutaj jest nieduży, aczkolwiek głęboki. No, to jest naturalny zbiornik wodny, więc tyle ile wody napada, tyle jest po prostu. Ogólnie jest mega, powiem wam. Zobaczcie, jak to wygląda jeszcze z tej perspektywy. Tu za tą groblą jest kolejny zbiornik, pewnie pamiętacie. Tam można łowić ryby. Na tym zbiorniku, gdzie jesteśmy, gdzie ja jestem teraz obecnie z wami, to tylko do zabaw. Oczywiście można wypożyczyć rowerki wodne. Nie wiem, czy są kajaki dostępne, chyba nie. No i tam oczywiście dziewczyny nasze, Agnieszka, Gosia i nasze porcele za sosnami, tak? Także chłopcy na rowerach gdzieś tam jeżdżą, hulajnogach. Także każdy spędza tak jak chce. Wypoczynek, chill out, fajnie, naprawdę, mega ekipa. Także super jest naprawdę. My też właśnie w Decathlonie, no to jest bajka, co? A tu Pawciu zasuwa. Dużo lepiej.
Ja biorę cel Mariusza.
Dawaj, dawaj.
Będzie zderzenie jak Titanic o skałę.
<laughs>
Teraz Titanic jedzie grubo, płynie.
Ja jestem niby ta skała, tak?
To będzie zderzenie, reguła prawej ręki, tak?
Nie ma żadnych reguł. Na morzu.
Bez reguł.
Bez reguł jest na morzu.
Wariaci, co?
Nie na bata, pan.
Ale to musisz te nogi schować do góry, żeby lepiej... Nogi schowaj na górę, żeby lepiej szybciej płynąć.
Super, bo wiesz, jak przyzwyczajam ciało, bo jakbym wpadł. Oswajam organizm tą zimną wodą.
Do zimnej wódki?
Do czego?
Do zimnej wódki?
Ja.
Jeszcze raz.
Przyzwyczajasz organizm do zimnej wódki?
Jeszcze raz.
<laughs> No.
Jesteśmy.
I tutaj trzy supy na razie pływają, nie?
Trzy słupki.
No.
Ale jest woda petarda, nie?
Super jest, no bym też. Wiem, że będzie zimniejsza, a dziewczyny...
Ja, jest fajnie, naprawdę. Jest tak trzymasz dłużej nogę, to naprawdę jest ciepło, nie? Wchodzisz, to
Nie, spoko.
Daj radę.
jest taki szok, że jest niby chłodno, ale tak naprawdę jest...
Znaczy nie wiem, czy chciałabym pływać.
Czemu?
Ja lubię ciepełko.
No.
Ale Kasia, jakbyś tak popłynęła z nogami, naprawdę jest super ciepła woda.
Miałam, ale jak wiosłujesz, to ci blokuje, nie?
No to przemyj, spalamy.
Mieliśmy robić rowery, nie ma rowerów, robimy cardio takie <laughs> na ręce, nie?
Nie wzięliśmy rowerków, nie wzięliśmy.
Rowery stoją.
No.
Słucham?
Stoją przed kamperem roweru i czekają.
My rowerków nie wzięliśmy, bo miało padać. A jest inaczej.
A dobrze, no, następnym razem, nie, Paweł? Dobra.
No muszę mieć takie wiosło jak ty, bo Paweł wiosłuje na jednym, bo stoi. A ja jak siedzę, muszę mieć takie.
A masz takie?
No, no.
Dało petarda.
No nie, właśnie tylko to.
No, placuszki dobre były, prawda?
A, mega.
Pyszna, kurwa, no. Wiadomo. Wiadomo, kto robił, no ludzie, panowie, hop.
Tarcica tutaj była od Pawła żony, od Agnieszki.
Agusi.
No.
Szef kuchni, masterchef zrobił placki z doświadczeniem.
I on miał normalnie mantel, w sensie miał ubranie. Jak na czarno prawdziwy kucharz, szef kuchni.
Tak, no i ubranie jeszcze, nie? Tak.
A napiwki były jakieś?
A my tutaj mamy teraz zbiorowisko, zastanawiamy się, co łowić.
Jak nie były?
<laughs> Co dalej?
Szczupaka, co dalej?
Piranie.
Czekaj, bo gdzieś tą flaszkę miałem schowaną, tam kurde znowu.
Może się utopiła.
Utopiła się.
O Boże. No i spoko. Jest ta muzyka w tle dla dzieciaków, nie?
Ale woda
Wypoczywamy, pływamy dalej.
Nie, woda jest fajna. Mario, tu stajesz?
Nie mam kamerę.
Nagrywaj, będzie co oglądać.
No nagrywam, <laughs> właśnie cię. Patrzę, czy na potrzeby filmu wpadniesz do wody. <laughs>
No.
12-1. U, ale mamy.
Wiem, ja cię też kocham.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't